Hejka, ja jestem Olcia, a w dzisiejszym odcinku... Ja wiem, miałam nagrywać tylko Gacha Club, ale po prostu, jakby to powiedzieć, troszeczkę mi się nie chce teraz akurat. Ja wiem, że jakby mam wolne, w sumie wszyscy mają, ale po prostu nie chce mi się bardzo, ale przez to, że mnie w ogóle prawie praktycznie nie znacie. To jest prawda, prawie mnie nie znacie, dlatego dzisiaj zagram w MiniGames na Mineplexie i jak nie będę w topce, 1, 2, 3, kumacie, co nie, jak nie będę w topce, to będę mówiła jedną ciekawostkę o mnie. Różne takie, ile mam lat, hobby, a i inne w moim życiu, co tam się działo, bla bla, jak tam mi idzie i w ogóle. Myślę, że to jest dobry pomysł i mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli słyszycie szumy, przepraszam, i tak będzie muzyczka, więc aż tak bardzo nie będziecie słuchać, nie będzie słuchać i chyba to nie przeszkadza, mam nadzieję. A jak będzie przeszkadzać, to napiszcie i ja zaczynam. Dobrze, no to nie chcę tego. Ja chcę Nano Gamesy. Dobrze, no to zaczynamy. Niestety przyszłam troszeczkę za późno, zanim była ta konkurencja, dlatego jestem spektatorem, kumacie. No i muszę poczekać na kolejną rundę. I jak nie będę w topce, mówię wam jakąś ciekawostkę. Dokładnie. Więc myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. O co tu chodzi? Bo szczerze, ja nie gram często na Mineplexie, troszkę nie wiem. Aha, że trzeba zabijać innych śnieżką? Tak, o to chodzi. Dobra. Jeden umarł, jest dobrze. Niestety ja generalnie też nie mam za dużo przyjaciół, co mają premki i nie mam przyjaciół, co mają premki i... Znaczy mam przyjaciela jeden, który ma premkę, ale on nie będzie chciał raczej ze mną nagrywać. Janek, jak będziesz chciał, i tak raczej tego nie oglądasz, ale jak będziesz chciał, to mi pisz na Discordzie. Umarłam? Jestem czwarta, o nie, ja nie chcę żadnych ciekawostek o mnie mówić, bo ja jestem taką, jakby to powiedzieć, skrytą dziewczyną. Dobra, już wiem, jaką pierwszą ciekawostkę powiem. Na pewno nie swój wiek. Na 1000 pro nie swój wiek. No nie! Ja chcę być w topce, daj mi topkę.
Muszę. Dobra, zabity. Szybko, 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 szybko. Gdzie tu ktoś jest? O, dobra. Ginie. Tam jakiś Steve? O nie. Najgorzej! Ja nie chcę umierać. Ja chcę. No nie. Ja nie chcę być. Dobra, przynajmniej i tak pierwsza ciekawostka nie jest taka mocna. Ale okej. Okay. <clears throat> Dobra? O nie. No Boże, jestem. Jezus Maria, mnie zaraz na tabeli nie będzie widać. Co jest? Ej, naprawdę mi źle idzie. Najgorzej. Czekajcie chwilkę, dobra. Ej, dobra, no to muszę powiedzieć wam pierwszą ciekawostkę. Jestem jedynaczką. Tak, jestem jedynaczką i się bardzo z tego powodu cieszę, ponieważ nikt, po prostu nie muszę jakby to powiedzieć, po prostu nie przeszkadza mi młodszy brat, czy starszy, czy młodsza siostra, czy starsza. Nie muszę jakby swoich słodyczy oddawać, chociaż najgorsze jest to, że... Jak? Umarłam? Aha, okej, super. Czyli kolejna ciekawostka, tak? Bo raczej nie jestem w topce. Bo są trzy osoby. No dobra, no to kolejna ciekawostka. Czekajcie, muszę pomyśleć. Kolejna ciekawostka, jakaś taka nie bardzo mocna. Nie, ta ciekawostka jest mocna. Albo dobra. <clears throat> To tak, mam wadę wymowy. Może być? Myślę, że tak. W sumie chyba po mnie słychać, że mam wadę wymowy, bo tak dziwnie troszeczkę czasem seplenię, ale mniejsza. I proszę, nie wyzywajcie mnie, nie hejtujcie, bo to jest niemiłe. Ja dopiero zaczynam, okej? Zaczynam. Zaczynam dopiero, dobrze? Tak. Dobra, błagam, mogę być chociaż ten jeden raz w topce. Błagam, chcę być chociaż jeden raz w topce. Którędy mam biegać? Tędy? Chyba tam. O, super. Nie będę raczej w topce. Chociaż w sumie jestem. Okej. Dobrze mi idzie, bardzo dobrze mi idzie. <gasps> Kupa. Znaczy nie kupa w sumie, bo jestem w topce. Tak! Jestem w topce? Co jest? Nie, nie! Jestem. Co?
Czyli kolejna ciekawostka. Boże, nie, bo już mi się kończą. Ech, jaka kolejna ciekawostka. Wiem! Będę miała aparat na zęby. Niedługo. A, ja mam bić? A nie, dobra, kumam. Kiedyś grałam tą minigames. Tam, Boże, mi gra. Idzie ktoś? Tak. Idź! Idź stąd! Idź! Dobra, poszedł. Szybko. Jeśli chcecie więcej takich gier, to piszcie. No. Dobra. Idzie! Idzie! O nie, o nie, o nie, o nie. Jest źle. Poszedł, dobra. To tak. Chyba nie będę w topce, coś tak mi się wydaje. Znowu. Jeśli zapomniałam o jakiejś ciekawostce powiedzieć, bardzo was przepraszam. A i w ogóle, czy wam się podoba intro? Jak tak, to super. Wcale nie kradzione, nie. No przepraszam, okej, nie umiem robić intro. Jak się nauczę, to sobie zrobię własne. Jesteście źli czy nie? No ja wiem, że zachowałam się teraz jak Vito, no przepraszam. Ale miniaturek nie kradnę, okej? Nie jestem Vito. Nie jestem, nie, nie jestem. Nigdy. Nie będę i nie jestem. Jak chcecie, mogę pograć w Bedwarsy, jakieś tam wyzwania. O nie! Nie! No nie! Ale kupa! Nie jestem w tej topce. Ale to jest najgorsze. Dobra, no to kolejna ciekawostka. Czekaj. <clears throat> Kolejna ciekawostka. Jaką mogę znowu kolejną ciekawostkę? Czasem jestem bardzo denerwująca i dużo osób mnie nie lubi. Może taka ciekawostka. Chyba jest okej. Może być? Chyba może być. No w sensie... Nie, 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 ta ciekawostka była głupia. Już bardzo lubię placki. Placki to moje ulubione jedzenie. Ta ciekawostka lepsza. No tak. Ta ciekawostka lepsza. Tak, bardzo kocham placki. Już wiem, jaką kolejną ciekawostkę. Oczywiście o jedzeniu, ale to nieważne. No i generalnie tak. Jak mi się będą już w ogóle kończyć totalnie ciekawostki, to ten. Później będą takie grubsze, ile mam lat. Dobra, nie, ile lat ma. Nie, nie chcę tego podawać. Jakie mam imię też nie, ale coś tam wymyślę, nie?
Coś tam o jedzeniu i w ogóle. Coś tam, co lubię, o hobby, co lubię robić i tam takie będę robić ciekawostki, bo takie są lepsze i mnie bardziej poznacie, bardziej jakby będziecie wiedzieć, co lubię i w ogóle i będzie fajnie, co nie? Więc no, tak. Dlatego super. No i myślę, że ten odcinek jest fajny, nie jest Gacha Club, naprawdę was za to przepraszam, że nie jest, ale po prostu, czekaj, zobaczę, czy się nagrywa, tak? Jest 10 minut prawie. Dobra, no to tak, no i generalnie mam nadzieję, że nie będziecie źli, że to nie jest Gacha Club, ale za niedługo piątek będzie i po prostu ja jakby chcę mieć ten odcinek na piątek, bo obiecałam wam. I w ogóle słyszycie mój pierwszy raz głos, więc chyba to jest fajne, tak mi się wydaje. No i w ogóle super. Myślę, że koks. No i tak generalnie to jest fajny odcinek, bo mnie bardziej poznacie. Później będą z Gacha Club jakieś tam serie, nie serie, albo challenge z Minecrafta, to też by było fajne. Na przykład umrę, podaję literę swojego imienia. Ej, to będzie w sumie okej odcinek. Chcecie taki? Chyba taki zrobię. <clears throat> Bo to jest mega fajny pomysł. Muzyka Minecraft. A dobra, to chyba wiem, o co chodzi. Dobra, muszę... Jak się kończy jakby muzyczka, i tak mam wyciszone dźwięki z Minecrafta, ale cóż. Jak będą spadać te Minecrafty, to... O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, dobra. Kupa! Nie! O nie! <laughs> Kolejna ciekawostka. Moją ulubioną zupą jest pomidorowa. Tak, moją ulubioną zupą jest pomidorowa. Bardzo kocham pomidorową i jest bardzo dobra. Moja ulubiona zupa. Ja w sumie z zupy to tylko lubię rosół i pomidorową, ale pomidorową najbardziej. Tak. Nawet lubię chińskie pomidorowe. No ja wszystkie lubię pomidorowe. Bez śmietany, z śmietaną, obojętnie, naprawdę kocham. Dobra. I ogólnie no, aby dobrze mi poszło. To jest w sumie na ten, na drużynę, ta drużyny, ta konkurencja, więc jak wygram, nie muszę mówić ciekawostki. Jeszcze ani razu nie musiałam mówić ciekawostki. Znaczy, nie, że ani razu nie musiałam mówić ciekawostki, tylko ciągle mówię te ciekawostki, a ja właśnie nie chcę, bo ja już mi się kończą pomysły. Ale chyba wygram to. Trafiłam na dobrą drużynę. O, akurat przez to już wiem, jaką kolejną ciekawostkę.
Dobra. Chyba powinnam wygrać, tak mi się wydaje. No, raczej to wygram, więc nie będę musiała mówić ciekawostek, a w sumie chcę, bo mam dużo jednak tych pomysłów i naprawdę, no, to jest mega fajne. Ja bardzo lubię gadać i nagrywać. Nagrywanie Minecrafta teraz to jest naprawdę moja pasja, bo to jest mega fajne. I jest w ogóle... Najlepsze jest to, że jest jakby wolne i mam więcej czasu na nagrywanie, to jest w ogóle kozackie. Mega się z tego cieszę. W ogóle ktoś tu napisał do mnie na Discordzie, ale to nieważne. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie w ogóle... Bo ja już miliony razy nagrywałam odcinki z Minecrafta, ale po prostu ich nie wrzucałam, bo twierdziłam, a te cringe'owe, a te za bardzo sepleni, a tamte, te. Normalnie jak typowa dziewczyna, która ubiera te jakieś ubrania. Te ubrania niefajne, te niedobre, te w ogóle to masakra. Jak taka typowa dziewczyna, nie? No. I tak w ogóle mega fajnie się z wami rozmawia. Strasznie mi się chce spić, ale to nieważne. No i wygrałam, więc nie muszę mówić ciekawostki. I no. Co to jest? A, to jest... Dobra, chyba wiem, co to jest. Tak, to jest to, co myślę. O nie. Ja nigdy nie umiałam czegoś takiego. Zawsze to dla mnie było trudne i nigdy nie umiałam w ogóle... O Boże. Nie ma szans, że uda mi się. Nie ma szans takich, że mi się w ogóle uda to przejść. Jeszcze jakbym teraz wygrała aktualnie, to bym była w topce. Ale... Dobra. Nie przeszłam tego. Ale tak. Sprawdzę. To jest... Co to jest właściwie? Bo... A, to jest to. Okej. Na Hypixelu też to w minigamesach było. No, szybciej. Proszę, proszę, szybciej. O, dziękuję. Próbuję to zrobić na dwa bloki, bo jak się zrobi to na... O, właśnie, na dwa, to się więcej dostaje punktów. I bardzo chcę być w topce. A, przedtem nie byłam w topce i nie powiedziałam ciekawostki. Moim ulubionym kolorem jest czerwony. Albo powiedziałam, nie wiem już. Nie, była runda i w tej rundzie jakby nie powiedziałam w tej, no, ciekawostki. Dlatego, no, teraz mówię. I moim ulubionym kolorem jest czerwony, tak.
Uwielbiam kolor czerwony, jest fajny, bardzo lubię. Chociaż w sumie ostatnio bardziej lubię kolor fioletowy, bardziej mi się tak podoba ostatnio, ale bardziej jednak chyba czerwony lubię. No, czerwony jednak chyba lepszy. Znowu dwa, dobra. Niestety nie będę raczej w topce, no chyba że uda mi się na 4. To możliwe, ale wątpię. Albo na 3 to jest w ogóle niemożliwe, ale na 1 czy 2. 6! Czekaj, co? Okej, nie wynikam. Nie wiem, jak ja to zrobiłam. Tyle powiem. Ale no. Dobra, nie jestem w topce, więc kolejna ciekawostka. Moimi ulubionymi zwierzętami są liski. Kocham liski, po prostu je uwielbiam. Liski są takie słodkie, że to masakra. Naprawdę są przesłodkie jak dla mnie. Bardzo lubię i w ogóle no, mega są słodkie. No to co ja mam powiedzieć? Ja lubię po prostu tak. Po prostu, aha, spadam, super, brawo ja. Bardzo, liski są słodkie. Jeden raz tak bardzo lubiłam liski, że zrobiłam normalnie na Discordzie. Miałam kiedyś taki serwer, totalnie, który nazywał się Liski Olusi, co nie? To totalnie był memiczny serwer i było tam 50 osób jakimś cudem. Rozwijałam ciągle ten serwer, dobrze mi poszło. I było fajnie, Boże, mam lagi. Mój internet to naprawdę przechodzi sam siebie, ale to nieważne. Tak, no, bardzo lubię liski. A, ja mogę tym się ten. Dobra. Bardzo, no po prostu lubię liski. No i co ja mam powiedzieć więcej? No lubię liski, to lubię, tak. O nie! No to gratulacje. Ja. Może mi się jeszcze uda z tego? Nie, jednak nie uda mi się. Troszeczkę długo ten odcinek trwa, dlatego ostatnia ciekawostka właśnie będzie teraz. Tak, będzie teraz ostatnia ciekawostka. Jak nie będę w topce i nie jestem. Więc ostatnia ciekawostka to... Czekaj, muszę wymyślić. Jaka ciekawostka?
Nie wiem, mieszkam w domu, a nie w bloku. Może być taka. No w sumie no, zalicza się do ciekawostki. No, to ja mieszkam w domu, a nie w mieszkanku, jakimś tam bloku. No i dlatego bardzo generalnie jest najgorsze też to w ogóle, że no w sumie nie jest to słabe, bo nie wiercą mi, ja tego aż tak nie słyszę, dlatego że no dobra, słuchać, jak ktoś mi, no w sumie nigdy nie, nikt mi tu nie wiercił, jedynie ktoś kosił trawę u mnie w podwórku, ale to pewnie każdego jest. Jeden raz w ogóle moja mama suszyła sobie włosy, totalnie, bo ja byłam u niej w pokoju, ona sobie suszyła włosy i ja gadałam z kimś online i później takie halo, Ola, zmień sobie mikrofon, bo masz z Biedronki i masz jakieś szumy. A ja mówię takie, Kościół, ale to suszarka. A on takie, a okej, to przepraszam. No i później mega było to śmieszne na pewno. To było dawno, nie, dobra, aż tak nie. No w sumie dobra, trochę dawno to było. Ale no. A w sumie jeszcze mogę jedną taką ciekawostkę. Moim ulubionym youtuberem jest Luferek i bardzo go polecam, jest kozacki. On nagrywa RP, w sumie takie jakby RP, Minecraft Extra Szkoła, która za niedługo się kończy, ale to nieważne, nie ja lokowanie. Znaczy w sumie to nie jest lokowanie produktu, bo to nie jest rzecz, jakby nie rozumiem, nieważne, to było cringe'owe. Jak będę umiała wycinać, to to wytnę, bo to było cringe'owe, tak. W sumie to umiem wycinać, to to wytnę, bo to było naprawdę cringe'owe. No, to mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i papa. Tak, no, mam nadzieję, że się spodoba po prostu. Więc papa, jestem niewidzialną Olcią tak, w stroju żabki, papa. Mam nadzieję, że bardzo wam się odcinek spodobał i no, to tyle.